To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie. Na ostatnim odcinku tutaj widzieliście, że u mnie w Kauflandzie postawili maszynę do butelek. Niestety bierze tylko wybrane butelki z etykietami. I w tym odcinku spróbuję to obejść. Pierwsze co, chcę usunąć etykietę. Próbowałem ją namoczyć. Nie chciała zejść. Jeszcze widziałem w internecie, że jakiś sposób jest z opalarką. Także próbuję z opalarką. Zapraszam do oglądania. No i dobra, opalarkę mam. Yy, widziałem z tego, co tam dmuchnęła mi w twarz, że grzeje ciepły. I teraz tak, moje pytanie do was. Uwaga. Co będzie, jeżeli odkleję tą etykietę, tą tylną aby, no bo z tej etykiety to raczej nic nie czyta, tylko kod kreskowy. Odkleję tę etykietę i do takich samych butelek typu Okocim, poczekajcie, zaraz wam pokażę. Yy, ta jest Z G B, to nie. Yy, ta też nie. Ta jest bodajże z żubra. No, ta jest z żubra. Nie, nie ciąg dalej, dalej, dalej. Tu mam taką butelkę. Do takich butelek Okocim. Takich samych jak ta. O, zobaczcie, to jest ta sama butelka. Skseruję tę etykietę i przykleję ją tu. I jak sądzicie, będzie to oszustwo czy nie? Wypowiedzcie się w komentarzach. Według mnie to są tak samo zwrotne butelki i ten automat powinien je przyjmować. Co innego by było, gdybym do butelki, która nie jest zwrotna, nakleił etykietę i by ją ten automat pożarł. Niestety, znaczy stety i niestety, nie chodzi o oszustwo, tylko chodzi, żeby te butelki wróciły do obiegu. O co mi chodzi? Yy, podobnież ten automat czyta właśnie ten tu napis tej butelki. I po tym przeważnie powinien te butelki pobierać i je normalnie brać do zwrotnych. Ale w moim Kauflandzie ktoś ustawił ten aparat, żeby jeszcze czytał kod kreskowy. Jak nie będzie kodu kreskowego, to nie będzie czytał. I teraz tak, albo skseruję to. Jak widzieliście w tym odcinku z testu tych wszystkich automatów, leżały tam w koszu butelki z, z Ciechana. No to są takie butelki. Ale one też widziałem, że tam były Okocim. Co będzie, jeżeli ten kod kreskowy nakleję na kod kreskowy od tej butelki, który był tu, i czy ta butelka mi wejdzie? To też sprawdzimy. Dobra, przystępuję do prac, koniec biadolenia.
Gdy pogoda jest pod psem, wieje, pada deszcz i śnieg i detektor poszedł w kąt. Idę w miejsce znane wam, tam zabawę zawsze mam.
Jak widzicie, niewiele to daje, bo ta część, co wyszła mi, to ja ją odkleiłem wcześniej wodą. Także nie wiem, chyba zacznę namaczać to jeszcze raz. Tak zrobię. Dobra, namaczam. A, w ogóle to jak tą butelkę odkleję tylną etykietę, jest jeszcze przednia etykieta i w Biedronce mi ją przyjmą. <laughs> Za złotówkę. Dobra, próbuję inaczej to odkleić. Drugi pomysł na maczanie. Ta butelka leży już u mnie w domu i płynem do mycia naczyń posmarowałem tę etykietę. I bo wyczytałem w internecie, że płyn do mycia naczyń i ciepła woda. Ale żona mnie opieprzy, jak miskę jej obrudzę jakąś tam, nie wiem, ona tę miskę chyba jakiś warzyw ma mycia. Nie będę jakiejś butelki znalezionej w krzakach jej wkładał do tej yy, miski. I będzie miała rację, oczywiście. I tak, yy, wycinam z bańki tyle, tak jak widzieliście. Tu robię takie U, że jak wleję wodę, to ta butelka będzie stała tak. Yy, nie będzie się namaczała ta część etykiety, tylko ta spodnia. Spodnia? Chyba dobrze powiedziałem. Spodnia? Dolna? <laughs> Polska to trudny język. I będzie to miało jakiś sens. I tak czynię. Wycinam butelkę, robię takie U i pokazuję wam, jak to wygląda. Do czego, czego do tego użyję? Nożyka, który leży tam i pewnie piłki do metalu. Czas operacyjny pięć minut albo i mniej. I tak to wygląda. Jeszcze drugie mogę zrobić sobie takie, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle. Yy, muszę sprawdzić, jakie butelki przyjmuje ten w Kauflandzie. No i tak oto sprawą naleję ciepłej wody do środka. Ciekawy, czy mi ją wypchnie, czy nie będę mógł musiał do środka jeszcze nalać. Do środka. No do tej puszki tu i trochę tu, żeby dociążyło. No ale ogólnie zamysł jest dobry. I jak to mówią, potrzeba matką wynalazków. No i dobra, pokażę wam w domu raczej, jak to wygląda na jakimś ładniejszym tle. Tak to wygląda. A jesteśmy w miejscu, zerknijcie sobie tu, gdzie nagrywałem odcinek z hulajnogi. I namacza się. No raczej to będzie proces długi i nieciekawy. Dobra, włączę się i zobaczymy później, co z tego wyszło. No i widzowie, mamy to, mamy to, odkleja się. Ła, jedną ręką to wiecie, co można sobie zrobić. Odkleja się, na razie się nie rwi, ale się odkleja, tak jak widać.
No i wyszła, elegancko. Teraz musi, teraz musi wyschnąć, nie teraz. <laughs> Dobra, niech wysycha. A z Tatry yy, poszedłem do mojego magazynku, gdzie mam wszystkie butelki. Chciałem wziąć butelkę Tatry do namoczenia, a tu samo zeszło. I tak, yy, zerknijcie na ten odcinek, o tu w rogu się wyświetla, o butelkach, na którym tłumaczę, które butelki są skąd. I tak, yy, te butelki z Tatry to są butelka z napisem Z G B. I teraz co ja z tym robię? Już wam pokazuję, bo już żubra mam zrobionego. Tu mam żubra. Niestety, yy, tak, nie wiem, czy potrzebne jest to, żeby drukować, czy nie, ale wygląda to dość ładnie. Oryginała żubra mam schowanego. I tylko że w tym butelkomacie, co jest u mnie w Kauflandzie, oczywiście butelek z żubra nie przyjmuję. <laughs> Tak jak pójdę do Biedronki z czymś takim, to mnie zamkną raczej. <laughs> Dobra, yy, kopiuję to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jeszcze raz pytanie, czy to jest oszustwo, czy nie. Wymyśliłem, że tak, to jest takie same, nie? Skserowałem to, zeskanowałem, podrukowałem. Kod kreskowy widać. Czytelny. Ciekawe, czy jest taka aplikacja w telefonie, która sprawdza kody kreskowe. Sprawdzimy. Plus dodatkowo wydrukowałem sobie od obok, bo mi się już kolejna ta etykieta nie zmieściła, nie zmieściła obok. I wydrukowałem same kody kreskowe. Tak jak mówiłem wam do tych butelek, co tam w tym śmietniku leżały, tylko pyk, pyk, pyk poprzyklejam i może wejdzie. Nie wiem, nie wiem i nie wiem, czy to nie jest oszustwo przypadkiem, ale wydaje mi się, że nie. No, napiszcie sami w komentarzach. I prawdopodobnie odcinek będzie też z wywozu butelek plastikowych do Lidla. I przy okazji wezmę parę sztuk tych takich przeróbek <laughs> oszustwa i spróbujemy coś zrobić. I jeszcze harnasia podrukuję, ale on jeszcze etykieta wysycha, bo jest mokra. O, tak wygląda mokra etykieta. Nie wiem, może poczekam chwilę, że podeschnie i dam ją może pod tą opalarkę, ona ta, albo pod suszarkę do włosów. Zastanowię się. Dobra, lecimy dalej z odcinkiem. I tak moja nielegalna wytwórnia etykiet kwitnie. O, tu już jest naklejona, tak chamsko. Tu miałem butelkę po żubrze, zobaczcie, żubr. Widać, że żubr był kiedyś, ale nie było kodu kreskowego, już jest. Ale nie wiem, czy akurat w tym automacie przyjmują żubra. To jest butelka na bank zwrotna. Sami widzieliście, że są części etykiety. Teraz tak, y, Ciechan Wyborny. Butelka zwrotna, tu jest napisane. O, będzie widać do góry nogami. I teraz tak, nakleiłem etykietę z Tatry. O. Resztę tu u góry zamazałem, chociaż już palcem widzę rozmazałem, jeszcze raz poprawię. I zobaczymy, czy to wejdzie. Takie oszustwo. I mam jeszcze Całą torbę do poprzyklejania i jeszcze jedną torbę do poprzyklejenia. Także ja się biorę za pracę. Już mam częściowo spakowany bagażnik, będzie bogato, ale to wam zaraz pokażę. I jak wszystkie nakleję, to pokazuję bagażnik. Tak wygląda bagażnik z pięćdziesięcioma trzema butelkami, zwrotnymi oczywiście, ale <laughs> z moim procederem to zobaczymy. A teraz ładuję rzeczy do Lidla, do którego najpierw pojadę. Bagażnik pełny. Nie zmieściło mi się dwa worki, dlatego poszły o tam, widzicie. I to tyle. Dobra, jedziemy do Lidla. Wy wpadacie na szelki i widzimy się w Lidlu. Dobra, jestem przy Lidlu. Jakoś się zabrałem z tym wszystkim. Idziemy do automatu. Jesteśmy przy automacie. Tak, już coś pokażę z tego wszystkiego. O, tak będzie lepiej. Dobra, lecimy z koksem. Tak w ogóle to to mój urobek z miesiąca jest, nie? I to nie jest jak na, jakoś na, o, to jest ciekawostka, patrzcie. Poszło. To nie jest jakoś nadzwyczaj zbierane, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co. Po prostu gdzieś przy okazji zbierałem i do tego jeszcze w domu odkładane było. I to tyle. Tu jest drugi worek. Jest pięć osiemdziesiąt. Idę na rekord. Idę na rekord. dziewięćdziesiąt dwie plastikowe, sześćdziesiąt siedem puszek. Jak mi teraz zablokuje maszynę, to będzie słabo. Ostatni worek, takie coś nie wchodzi. I mam tak, sto siedemnaście plastikowych, sto osiemnaście plastikowych, osiemdziesiąt siedem puszek. Dwie dychy. Płyn do mycia naczyń nie wchodzi. Dobra. sto trzydzieści pięć butelek plastikowych, dziewięćdziesiąt dwie puszki, wypłać. Tam zostawię jakieś rzeczy, to nie wchodzą jedynie. dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt groszy. Trochę się uluźniło. I teraz tak, jedziemy z butelkami. Zamykam interes i widzimy się pod Kauflandem. I tak, ze wszystkim się nie zabrałem. Ale idziemy. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. O, zobaczcie, już skrzynka leży. Z butelkami, które nie weszły. Ojejku. Tam zobaczymy, co mi wejdzie. Jedziemy po kolei. Czy to wchodzą takie cuda? Jadę. Jadę, widzieliście? Elegancko.
Okocim nie wszedł. Okocim nie wszedł. Ale reszta jedzie. Warka weszła. Okocim wszedł. Królewskie weszło. Ten Okocim? Nie, coś nie tak jest z Okocimem. No lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Lecha. Lech poszedł ładnie. Mam dziewięć złotych już. Tyskie. Poszło. Lech nie idzie, Lech free. Jeden idzie, drugi nie idzie. Żubr, żubra nie chcą. Ale to nic, ja go zabiorę. Ciechan, Ciechan poszedł. Dobra. Lecimy dalej. Ostatnia buta, torba. I jeszcze jedna w tym, w bagażniku. I mam trzynaście złotych. Także elegancko wchodzę, tylko trzeba wiedzieć jak. I wszystko w temacie. siedemnaście złotych wypłacamy. Idziemy po resztę. I ostatnie dwie torby, w jednej mi się ucho urwało. Także lecimy z tematem. Ostatnie butelki. A, kot jest uszkodzony. Widzieliście? Delikatnie jest kot uszkodzony i już nie bierze. A butelka jest skasztelana jak złoto. I to jest właśnie takie przyjmowanie butelek przez automaty. Lecimy dalej. A tu to jest? Może lekko brudne? Coś nie, ta marka jest nieakceptowalna. A butelka ta sama. O, ta poszła. Ta poszła. Ta poszła. I ta poszła. I mamy do tego do siedemnastu złotych jeszcze siedem złotych. I wypłacamy kasę.
Te butelki zabieram, bo są moje. I chyba tą skrzynkę jeszcze przygarnę, wiecie? Ta skrzynka to chyba mi się przyda. Tak zrobię. Dobra. Widzimy się na bazie, na podsumowaniu już. Albo zrobię podsumowanie w samochodzie, uwalone ręce, ale to nic, bo wymyśliłem, jeszcze gdzieś pojadę, ale to będzie w następnym odcinku, bo ten będzie zbyt długi. Zobaczcie, za te wszystkie śmieci praktycznie, które zebrałem gdzieś po drodze albo coś, mam. Ciężko to będzie obliczyć tak na raz. czterdzieści sześć złotych i siedemdziesiąt groszy. I ja cię kręcę, zobaczcie. <laughs> Czy to się opłacało, czy nie? Czy mnie zamkną? No to dowiemy się w następnym odcinku, jak go nie będzie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Widzimy się na następnym odcinku. O ile będzie, mnie nie zamkną. Cześć!